Tell them all I know now. Shout it from the rooftops, write it on the skyline. All we had is good now. Tell them I was happy and the heart is broken. All my scars are open. Tell them all I got one thing. Impossible, impossible, impossible.
Cześć, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie na moim filmie, na moim kanale. Dzisiaj znów zagramy w Among Us, to już jest ósmy odcinek tej gry. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie tu łapkę w górę, suba, tak jest 5. No i co? Ja już się przedłużam, lecimy z tematem. Dobra, jesteśmy już na jakimś lobby. Jeśli nie wbijam tej osoby tam w kilka minut, to wyjdę i poszukam jakichś innych serwerów. Więc po prostu zrobię cięcie i widzimy za chwilę się w grze. Dobra, gra się już zaczyna, jesteśmy crewmate'ami. I właśnie teraz, gdzie pobiegniemy? Pobiegniemy do tutaj, do śmieci. Spuścimy śmieci. Bo nie fajny jest taki brud. Nikt nie lubi takiego brudu, takich liści. Dobra, cyk, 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 cyk. Dobra, idziemy do śmieci, robimy śmieci. Śmieciarka. Dobra. Teraz do jamy smoka. Wbijamy. I cyk, cyk, cyk. Dobra, zrobię kabelki. Zrobię suwak. I biegniemy do... A, tam. Bo są dwa teraz ten atakowane. Nie zauważyłem. Dobra, co się dzieje? Jezus zwierz. Okej. Czarny węd L. Okej. Na szczęście jestem czerwony, więc nie mam na mnie ten. To kto w końcu? Jezus zwierz? XD. XD. <laughs> Wywaliłem go. XD. Nikt nie zagłosował, bo za szybkie ten głosowanie. I mój głos był ostateczny. No XD. Troszkę mi szkoda tego chłopa, ale no. Czasem tak bywa, co nie? O Jezu. Czasami na telefonie to się ciężko steruje tym.
Tym joystickiem. Teraz zrobiłem wszystkie taski, teraz możemy sobie popatrzeć na kamery. Dobra. O, akurat body zgłosili. Chyba nie. Chyba jednak ten. Się nie udało. Dobra, napiszę jak to, że zrobię jak coś zrobi taski. Ale to chyba to jest nieważne i przegram i teraz. No gościu ustawił takie małe ten głosowanie. Jezu. Jezu, jak takie robi. No kurde. Szybko. Szybko, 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 szybko. Zgłaszamy emergency. Nie wiem, na kogo zagłosować, bo oni tylko mówią czarny, żółty, czarny, żółty. A może jakieś powody? No i znowu nikt nie zagłosował. Ale nie mogłem zagłosować. Dziwne. A, okej, miał chyba laga, nie wiem. Albo jakiś bug, nie wiem. Albo jakiś lag? Albo bug, nie wiem. Bo sami widzieliście, co nie? Ale przegramy, nie wiem. Nie, wygraliśmy. O, czyli tamten, na kogo zagłosowałem, czy to chyba było dobrze, że zagłosowałem na niego. A myślałem, bo po prostu mógł po prostu ktoś wyjść i dlatego nie było, dlatego tyle było martwych. No i dobrze. Widzimy się w kolejnej rozgrywce. Dobra, jesteśmy w innym lobby, bo tam z tamtego nas wywalili, nie wiem dlaczego, ale mniejsza o to. Gramy. Jesteśmy crewmate'ami. No i co teraz robimy? No, kluczyk robimy. Taki, tako, kluczyk robiony. Przekręcamy. I jest łatwo. Teraz pójdziemy sobie zrobić słupek. Tylko słupek jest troszkę trudniejszy na telefonach.
Dobra, ale zrobiliśmy. Nad szybko. Dobra. Teraz tutaj nacisnąć. Guzior. I... O kurde, nie mam tego. Nie widzę, gdzie są taski. Gdzie to jest? Tam jest. Tu jest. No jest. No ja naprawiłem, chyba ja. Nie wiem. Pójdę taką okrężną drogą, żeby mnie impostorzy nie zobaczyli. A weapons jeszcze mam. Jest czasami to chodzenie tutaj w tym Among Us na telefonie jest takie niefajne. Już lepsze jest w innych grach. Takie na przykład jak PUBG. Dobra. Zrobiłem strzelanie. O, ciało. Ciało gdzie? Gdzie to było? Przy śmieciach. Przy śmieciach. No, przy śmieciach. To był w pobliżu, zapomniałem już. Pomarańczowy był w pobliżu, ale on przyszedł inną stroną. No okej, tak prosto napiszę. Dobra, teraz nie wiem. Skip. Skip, skip, skip. Skip vote. Żyletka FBI. Fajny nick. Fajny nick. Fajny, fajny, fajny nick. Fajna nick. No. Każdy by taki chciał nick. Dobra, teraz idziemy do taska. Dobra.
No i dobra. No i teraz zrobione, łatwo. Łatwo z nimi. Idziemy teraz do O2. Zrobić to drzewo. Drzewo życia, życzeń, czy nie wiem, jak to mogę nazwać. Drzewo życia? Coś takiego chyba. O nie, zielony to chyba on. O nie, zielony to nie jest on. Dobra, idziemy do ostatniego taska, tylko zrobimy światło, tylko się boję właśnie, że tamten gość, co był zielony, właśnie teraz zgasi światło, żeby przyjść i mnie zabić. Coś tak myślę, ale nie wiadomo, czy tak jest. No, tylko jest. Naprawiłem światło. Nice. Dobra. Pędzimy do śluzy. Robimy taska. I kończymy taski. No jest dużo zrobiony task bar. Więc możemy, że albo zrobimy to na taski, albo przegramy. No. <laughs> Dobra, ale może to już zakończę ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Siema.